Po wakacyjnych zagranicznych wojażach, z których film jest nadal w trakcie montażu, czas wrócić na nasze lokalne świętokrzyskie drogi. Dzisiaj ponownie, tak jak wiosną, zawitamy do wąwozów lessowych w okolicy Ostrowca Świętokrzyskiego, a na trasę startujemy z Kunowa i kierujemy się na drogę Kunów-Chmielów. Po drodze mijamy przydrożne źródełko z czystą i zapewne zdrową wodą. A po kilku chwilach w Udzicowie skręcamy do pierwszego wąwozu lessowego, wąwozu Udziców. Od tej strony będziemy się mocno wspinać pod górę asfaltową niecką wąwozu. To droga pomiędzy wioskami, a jak widać prowadzi pomiędzy malowniczymi i wysokimi ścianami żółtego lessu. Długość wąwozu Udziców to około 700 metrów. Po wyjechaniu na górę można delektować się pięknymi świętokrzyskimi krajobrazami.
Od wioski Bukowie poprzez Łużyce mamy niesamowity zjazd wąską dróżką wzdłuż lokalnego strumyka. Będąc w tej okolicy, warto jest podjechać do dawnego dworku Popielów i Ośniałowskich w Chocimowie. A jak to zwykle bywa, takie dworki otoczone są pięknymi parkami. Z Chocimowa kierujemy się do wioski Małe Jodło. Przez zupełny przypadek odkryłem, że w tej okolicy jest kolejny piękny lessowy wąwóz, zatem musimy go odwiedzić. Ten wąwóz także wywołuje w nas efekt wow. Jest długi na około 550 metrów i to tylko natura. Podłoże jest gruntowe, a niesamowite dęby tuż na skraju wysokich ścian dostarczają niezapomnianych wrażeń.
Z wąwozu wyjeżdżamy w kierunku Kotarszyna i jadąc lokalnymi dróżkami będziemy się kierować na Rudki, a dalej do Bodzentyna. Ilekroć przejeżdżam tą okolicą, to zawsze jestem pod wrażeniem tak fajnie rozbudowanej sieci lokalnych dróżek, którymi swobodnie można się przemieszczać pomiędzy wioskami. Można by rzec, że to taki nasz mały świętokrzyski raj dla rowerzystów. Ten odcinek to raz w dół, raz w górę. W Wieloborowicach przekraczamy rzekę Pokrzywiankę i kawałek trzeba wspiąć się znów na górę, aby kolejnym zjazdem z widokiem na Łysogóry ponownie wjechać do Doliny Pokrzywianki. I mamy też niespodziankę. Śmigamy kolejnym, trzecim już dzisiaj wąwozem lessowym. Choć jest krótki, to równie malowniczy.
Mijamy Rudki, Sosnówkę i wyjeżdżamy na kawałek drogi wojewódzkiej 756, aby w Bostowie odbić w kierunku Bodzentyna. Tu nie mamy już wąwozów, ale za to mamy przepiękny widok na całe pasmo Łysogór. Wyjeżdżając ze Świętej Katarzyny mamy przyjemność przejechać się pierwszy raz po całej nowej trasie pieszo-rowerowej Ciekoty Święta Katarzyna.
Jak zwykle jadąc od tej strony, objedziemy zbiornik Cedzyna po jego północnej stronie. To były nasze kolejne kapitalne rowerowe kilometry, a zrobiliśmy ich dzisiaj około 80. Zatem spragnionym jeźdźcom należy się smaczny posiłek na koniec dnia.